List Pawła do Galacjan, rozdział pierwszy. Paweł, apostoł nie od ludzi ani przez człowieka, ale przez Jezusa Chrystusa i Boga Ojca, który go wskrzesił z martwych, i wszyscy bracia, którzy są ze mną, zborom galackim. Łaska wam i pokój od Boga Ojca i naszego Pana Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za nasze grzechy, aby nas wyrwać z teraźniejszego wieku złego, zgodnie z wolą Boga i Ojca naszego, któremu niech będzie chwała na wieki wieków. Amen. Dziwię się, że tak prędko dajecie się odsunąć od tego, który was powołał w łasce Chrystusowej do innej Ewangelii. Choć innej nie ma, są tylko pewni ludzie, którzy was niepokoją i chcą przekręcić Ewangelię Chrystusa. Ale choćbyśmy nawet my albo anioł z nieba głosił wam Ewangelię inną niż ta, którą wam głosiliśmy, niech będzie przeklęty. Jak wcześniej powiedzieliśmy, tak i teraz znowu mówię. Jeśli ktoś wam głosi Ewangelię inną niż ta, którą przyjęliście, niech będzie przeklęty. A teraz czy ludzi zjednuję, czy Boga? Czy staram się ludziom przypodobać? Jeśli jeszcze ludziom chciałbym się podobać, nie byłbym sługą Chrystusa. A oznajmiam wam, bracia, że Ewangelia ogłoszona przeze mnie nie jest pochodzenia ludzkiego. Nie przyjąłem jej bowiem od człowieka, ani nie zostałem jej nauczony, ale otrzymałem ją przez objawienie Jezusa Chrystusa. Słyszeliście bowiem o moim wcześniejszym postępowaniu w żydostwie, że nader prześladowałem zbór Boży i niszczyłem go. I wysuwałem się w judaizmie ponad wielu moich rówieśników w moim narodzie, będąc nader gorliwym zwolennikiem mych ojczystych ustaw. Ale gdy spodobało się Bogu, który mnie przeznaczył od łona mojej matki i powołał przez swoją łaskę, by objawić swego Syna we mnie, abym głosił Ewangelię o Nim wśród pogan, ani przez chwilę nie radziłem się ciała i krwi, ani nie udałem się do Jerozolimy, do tych, którzy przede mną byli apostołami, ale poszedłem do Arabii i znowu wróciłem do Damaszku. Potem po trzech latach wstąpiłem do Jerozolimy, aby poznać Kefasa i mieszkałem u niego dni piętnaście. Innego zaś z apostołów nie widziałem, oprócz Jakuba, brata pańskiego. A co wam piszę, oto oświadczam przed Bogiem, że nie kłamię. Następnie przyszedłem w okolice Syrii i Cylicji, a nie byłem znany osobiście zborom Judei, tym w Chrystusie. Słyszeli zaś tylko, że ten, który nas niegdyś prześladował, teraz głosi Ewangelię, wiarę, którą niegdyś niszczył, i oddawali chwałę Bogu z mojego powodu.
Rozdział drugi. Następnie po czternastu latach znowu wstąpiłem do Jerozolimy z Barnabą, wziąwszy ze sobą także Tytusa. A wstąpiłem na skutek objawienia i wyłożyłem im osobno, zaś zacniejszym Ewangelię, którą głoszę wśród pogan, aby zgoła nie okazało się, że na darmo biegnę lub biegłem. Ale nawet Tytus, który był ze mną, chociaż jest Grekiem, nie został zmuszony do obrzezania. Mimo tajemnie wprowadzonych fałszywych braci, którzy nieszczęśliwie wkradli się, by wyszpiegować naszą wolność, którą mamy w Chrystusie Jezusie, chcieli nas zniewolić, ale ani na chwilę nie ustąpiliśmy, ani nie podporządkowaliśmy się im, aby prawda Ewangelii utrzymała się u was. A co do tych, którzy uważają się za poważanych z powodu tego, jakimi niegdyś byli, nic mnie to nie obchodzi. Bóg bowiem nie ocenia człowieka według godności, to też ci poważani niczego mi nie narzucili. Przeciwnie, gdy zobaczyli, że powierzono mi zwiastowanie Ewangelii między nieobrzezanymi, tak jak Piotrowi między obrzezanymi, ten bowiem, który zaczął działać w Piotrze w apostolstwie między obrzezanymi, zaczął działać i we mnie między poganami. I poznali daną mi łaskę, Jakub, Kefas i Jan, ci uważani za filary, podali mnie i Barnabie prawicę na dowód wspólnoty, abyśmy poszli do pogan, a oni do obrzezanych. Mieliśmy tylko pamiętać o ubogich, czym też gorliwie się zająłem, aby to uczynić. A gdy przyszedł Kefas do Antiochii, sprzeciwiłem mu się otwarcie, bo też okazał się winnym. Zanim bowiem przyszli niektórzy od Jakuba, jadał razem z poganami, a gdy ci przyszli, powstrzymał się i odłączył, bojąc się tych, którzy byli obrzezani. A wespół z nim obłudnie postąpili także pozostali Żydzi, a nawet Barnaba dał się zwieść ich obłudzie. Ale gdy zobaczyłem, że nie postępują zgodnie z prawdą Ewangelii, powiedziałem Kefasowi wobec wszystkich: jeśli ty, będąc Żydem, po pogańsku żyjesz, a nie po żydowsku, dlaczego zmuszasz pogan, by żyli po żydowsku? My jesteśmy Żydami z urodzenia, a nie grzesznikami z pogan. Wiedząc zaś, że człowiek nie jest uznawany za sprawiedliwego dzięki uczynkom prawa, a tylko przez wiarę Jezusa Chrystusa, i my w Chrystusa Jezusa uwierzyliśmy, abyśmy zostali uznani za sprawiedliwych dzięki wierze Chrystusa, a nie dzięki uczynkom prawa, bo dzięki uczynkom prawa nie zostanie uznany za sprawiedliwego żaden człowiek. A jeśli pragnąc znaleźć się uznanymi za sprawiedliwych w Chrystusie, sami okazaliśmy się grzesznikami, to czy Chrystus jest sługą grzechu? Z pewnością nie.
Jeśli bowiem to, co zburzyłem, znowu odbudowuję, samego siebie czynię przestępcą. Ja bowiem pod wpływem prawa umarłem prawu, aby zacząć żyć dla Boga. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany, żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus, a obecne moje życie w ciele jest życiem w wierze Syna Bożego, który umiłował mnie i wydał samego siebie za mnie. Nie odrzucam łaski Bożej, bo jeśli dzięki prawu jest usprawiedliwienie, wówczas Chrystus daremnie umarł. Rozdział trzeci. O głupi Galacjanie, kto was omamił, was, przed których oczami został wymalowany Jezus Chrystus ukrzyżowany? Tego tylko chciałbym się dowiedzieć od was, czy otrzymaliście ducha dzięki uczynkom prawa, czy dzięki posłuszeństwu wiary? Czy jesteście tak głupi? Rozpoczęliście duchem, a teraz ciałem kończycie? Tak wiele wycierpieliście na darmo? Jeśli tak, to rzeczywiście na darmo. A ten, który daje wam ducha i czyni cuda w was, czyni to dzięki uczynkom prawa, czy dzięki posłuszeństwu wiary. Tak Abraham uwierzył Bogu i zostało mu to policzone ku usprawiedliwieniu. Wiedzcie zatem, że ci dzięki wierze są synami Abrahama. A Pismo przewidziało, że Bóg uznaje pogan za sprawiedliwych dzięki wierze i wcześniej zapowiedziało Ewangelię Abrahamowi, mówiąc: w tobie będą błogosławione wszystkie narody. Tak więc ci dzięki wierze są błogosławieni razem z wiernym Abrahamem. Bo wszyscy, którzy są z uczynków prawa, są pod przekleństwem, jak napisano: przeklęty każdy, kto nie trwa w pełnieniu wszystkiego, co napisano w zwoju prawa, aby to czynić. A że dzięki prawu nikt nie zostaje uznany za sprawiedliwego przed Bogiem, to jest jawne, bo sprawiedliwy będzie żył dzięki wierze. Zaś prawo nie jest z wiary, ale ten, kto je wypełnił, będzie żył dzięki prawu. Chrystus wykupił nas od przekleństwa prawa, stawszy się za nas przekleństwem, jak napisano: przeklęty każdy, który zawisł na drzewie. Aby błogosławieństwo Abrahama przyszło na pogan w Chrystusie Jezusie, abyśmy otrzymali obietnicę ducha przez wiarę. Bracia, po ludzku mówię, przecież testamentu człowieka nikt nie odrzuca, ani do niego nic nie dodaje. Lecz obietnice zostały dane Abrahamowi i jego potomkowi. Pismo nie mówi i potomkom jako o wielu, lecz jak o jednym. I twemu potomkowi, którym jest Chrystus. Powiadam więc to, testamentu ustanowionego wcześniej przez Boga w Chrystusie nie unieważnia prawo, które zostało nadane czterysta trzydzieści lat później, tak aby obietnica miała zostać uznana za bezużyteczną. Jeśli bowiem dzięki prawu jest dziedzictwo, to już nie dzięki obietnicy, lecz Bóg darował je Abrahamowi przez obietnicę.
Czym więc jest prawo? Zostało dane z powodu przestępstw, zanim nie przyjdzie potomek, którego dotyczy obietnica, nakazane przez aniołów i przez rękę pośrednika. Lecz pośrednika nie ma, gdy chodzi o jednego, a Bóg jest jeden. Czy więc prawo jest przeciw obietnicom Bożym? Z pewnością nie. Bo gdyby zostało dane prawo mogące ożywić, istotnie dzięki prawu byłoby usprawiedliwienie. Ale Pismo zamknęło wszystko pod grzechem, aby obietnica została dana wierzącym dzięki wierze Jezusa Chrystusa. Zaś przed nadejściem wiary byliśmy wspólnie zamknięci i pilnowani przez prawo, dopóki wiara nie została objawiona. Tak więc prawo stało się naszym przewodnikiem do Chrystusa, abyśmy dzięki wierze zostali uznani za sprawiedliwych. Kiedy zaś przyszła wiara, już nie jesteśmy pod opieką przewodnika. Wszyscy bowiem jesteście synami Boga przez wiarę w Chrystusie Jezusie. Bo wszyscy, którzy w Chrystusa daliście się zanurzyć, oblekliście się w Chrystusa. Nie ma Żyda ani Greka, nie ma niewolnika ani wolnego, nie ma mężczyzny ani kobiety, gdyż wszyscy jednym jesteście w Chrystusie Jezusie. Jeśli zaś jesteście Chrystusowi, to jesteście potomstwem Abrahama, dziedzicami według obietnicy. Rozdział czwarty. Mówię zaś, dopóki dziedzic jest niemowlęciem, nie różni się od niewolnika, będąc jednocześnie panem wszystkich, ale podlega opiekunom i dozorcom aż do czasu ustalonego przez ojca. Tak i my, gdy byliśmy niemowlętami, byliśmy poddani niewoli żywiołów świata, ale gdy przyszło wypełnienie czasu, posłał Bóg swego Syna, który się narodził z kobiety i podlegał prawu, aby wykupić tych, którzy byli pod prawem, abyśmy dostąpili usynowienia. A że jesteście synami, więc Bóg zesłał Ducha swego Syna do waszych serc, wołającego: Abba, Ojcze. Tak więc już nie jesteś niewolnikiem, ale synem, a skoro synem, to i dziedzicem Bożym przez Chrystusa. Ale wówczas, nie znając Boga, służyliście tym, którzy z natury nie są bogami. Teraz jednak poznawszy Boga, a raczej będąc przez Boga poznani, czemu zwracacie się znowu do żywiołów, pozbawionych mocy i mizernych, których ponownie chcecie być niewolnikami? Przestrzegacie dni, miesięcy, pór i lat. Boję się o was, czy aby na próżno nie trudziłem się względem was. Bądźcie jak ja, bo i ja jestem jak wy, bracia. Proszę was, w niczym mnie nie skrzywdziliście. Wiecie zaś, że za pierwszym razem ogłosiłem wam Ewangelię z powodu choroby, a nie zlekceważyliście ani nie odrzuciliście mego doświadczenia spowodowanego chorobą, ale przyjęliście mnie jako anioła Bożego, jako Chrystusa Jezusa. Gdzie więc jest wasza szczęśliwość? Bo zaświadczam, że gdyby było to możliwe, wyłupilibyście sobie oczy i oddali je mnie. Czy stałem się waszym nieprzyjacielem, mówiąc wam prawdę?
Gorliwie o was zabiegają, ale nie w dobrych zamiarach. Chcą was odłączyć, abyście wy o nich zabiegali. Dobrze jest zawsze zabiegać o dobrą sprawę, a nie tylko wtedy, gdy jestem wśród was obecny. Moje dzieci, znowu w bólach was rodzę, dopóki Chrystus nie zostanie ukształtowany w was. A chciałbym już teraz być z wami i zmienić swój głos, bo mam wątpliwości co do was. Powiedzcie mi, którzy chcecie być pod prawem, czy nie słyszycie, co mówi prawo? Napisane jest bowiem, że Abraham miał dwóch synów, jednego z niewolnicy, a drugiego z wolnej. Ale ten z niewolnicy narodził się według ciała, ten zaś z wolnej na podstawie obietnicy. A to jest powiedziane obrazowo, te kobiety bowiem przedstawiają dwa przymierza, jedno z góry Synaj, rodzące w niewolę, a jest nim Hagar, zaś Hagar jest górą Synaj w Arabii, a odpowiada teraźniejszej Jerozolimie, jest bowiem w niewoli ze swymi dziećmi. Zaś Jerozolima w górze jest wolna i ona jest naszą matką. Jest bowiem napisane: raduj się, niepłodna, która nie rodzisz. Wydaj okrzyk radości i zawołaj ty, która nie znasz bólów porodowych, bo więcej dzieci ma opuszczona niż ta, która ma męża. My więc, bracia, podobnie jak Izaak, jesteśmy dziećmi obietnicy, lecz jak wtedy ten, który według ciała był zrodzony, prześladował tego, który narodził się według ducha, tak i teraz. Ale co mówi Pismo? Wyrzuć niewolnicę i jej syna, nie będzie bowiem dziedziczył syn niewolnicy z synem wolnej. Dlatego, bracia, nie jesteśmy dziećmi niewolnicy, ale wolnej. Rozdział piąty. Trwajcie więc w tej wolności, którą nas Chrystus wolnymi uczynił, i nie poddawajcie się znowu jarzmu niewoli. Oto ja, Paweł, mówię wam, że jeśli dacie się obrzezać, Chrystus wam nic nie pomoże. A ponownie oświadczam każdemu człowiekowi, dającemu się obrzezać, że powinien wypełnić całe prawo. Wy, którzy w prawie uznajecie się za sprawiedliwych, wypadliście z łaski, pozbawiliście się Chrystusa. My bowiem duchem dzięki wierze oczekujemy nadziei usprawiedliwienia. Bowiem w Chrystusie Jezusie ani obrzezanie nic nie znaczy, ani nieobrzezanie, ale wiara działająca przez miłość. Dobrze biegliście, kto wam przeszkodził być posłusznymi prawdzie? Namawianie takie nie pochodzi od tego, który was powołuje. Trochę kwasu całe ciasto zakwasza. Jestem co do was przekonany w Panu, że nie inaczej będziecie myśleć, a ten, kto was niepokoi, kimkolwiek by nie był, poniesie karę. Ja zaś, bracia, jeśli obrzezanie jeszcze głoszę, dlaczego jeszcze jestem prześladowany? Przecież wtedy zostaje zniweczone zgorszenie z powodu krzyża. Oby dali się uczynić eunuchami ci, którzy was podburzają.
Bo wy, bracia, zostaliście powołani do wolności, tylko pod pozorem tej wolności nie pobłażajcie ciału, ale z miłości służcie jedni drugim. Bo całe prawo w jednym słowie jest wypełnione, a mianowicie, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. A jeśli jedni drugich kąsacie i pożeracie, patrzcie, abyście jedni przez drugich nie zostali zniszczeni. Mówię zaś, według ducha postępujcie, a nie będziecie ulegać pożądliwości ciała, bo ciało pożąda przeciw duchowi, zaś duch przeciw ciału, bowiem jedno drugiemu jest przeciwne, abyście nie czynili tego, co chcecie. Jeśli zaś duchowi dajecie się prowadzić, nie jesteście pod prawem. A jawne są uczynki ciała, takie jak cudzołóstwo, wszeteczeństwo, nieczystość, rozpusta, bałwochwalstwo, czary, nieprzyjaźń, spór, nienawiść, gniewy, knowania, niesnaski, odszczepieństwa, zawiść, zabójstwa, pijaństwa, hulanki i tym podobne, o których mówię wam, jak i wcześniej powiedziałem, że ci, którzy takie rzeczy czynią, Królestwa Bożego nie odziedziczą. Ale owocem ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wiara, łagodność, wstrzemięźliwość. Przeciwko takim nie ma prawa. Ci zaś, którzy należą do Chrystusa Jezusa, ukrzyżowali ciało razem z namiętnościami i pożądliwościami. Jeśli według ducha żyjemy, według ducha też postępujmy. Nie bądźmy chciwi próżnej chwały, jedni drugich prowokując, jedni drugim zazdroszcząc. Rozdział szósty. Bracia, jeśli jakiś człowiek zostałby przyłapany na występku, wy duchowi, naprawiajcie go w duchu łagodności, bacząc każdy na siebie samego, abyś i ty nie był kuszony. Jedni drugich ciężary noście, a tak wypełnicie prawo Chrystusa. Jeśli bowiem ktoś uważa, że jest czymś, będąc niczym, zwodzi samego siebie. Każdy zaś niech bada własny czyn, a wówczas chlubę mieć będzie w sobie samym, a nie w drugim. Każdy bowiem poniesie własny ciężar, a ten, którego się naucza słowa, niech dzieli się wszelkim dobrem z tym, który naucza. Nie błądźcie, Bóg nie da się z siebie naśmiewać, bo cokolwiek człowiek sieje, to i żąć będzie. Bo kto sieje dla swego ciała, z ciała żąć będzie zniszczenie, zaś kto sieje dla ducha, z ducha żąć będzie życie wieczne. A czyniąc dobro, nie poddawajmy się złu, gdyż we właściwym czasie żąć będziemy bez znużenia. Dlatego też póki czas mamy, dobrze czyńmy wszystkim, a najbardziej domownikom wiary. Zobaczcie, jak wielkimi literami własnoręcznie wam napisałem. Ci wszyscy, którzy chcą podobać się od strony cielesnej, zmuszają was do obrzezania, byle tylko nie cierpieć z powodu krzyża Chrystusa.
Bo nawet ci, którzy dają się obrzezać, sami prawa nie przestrzegają, ale chcą, abyście wy dawali się obrzezać, aby mogli chlubić się waszymi ciałami. Ale ja obym nie chlubił się niczym innym, jak tylko krzyżem naszego Pana Jezusa Chrystusa, z powodu którego dla mnie świat jest ukrzyżowany, a ja dla świata. Bowiem w Chrystusie Jezusie ani obrzezanie nic nie znaczy, ani nieobrzezanie, ale nowe stworzenie. A na wszystkich, którzy trzymają się tej normy i na Izrael Boży przyjdzie pokój i miłosierdzie. W końcu niech mi nikt kłopotów nie sprawia, ja bowiem piętna Jezusa noszę na mym ciele. Łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa niech będzie z waszym duchem, bracia. Amen. Koniec listu Pawła do Galacjan.